Cześć, witam Was na kanale Ania Wróży. Witam żywioł ognia, a więc barany, lwy i strzelce. Maj 2023. Kochani, czytania ogólne. Nie z każdym będą rezonować, dlatego proszę sprawdź swój ascendent, swój znak księżycowy. Być może tam są dla Was również bardzo ważne informacje. A jeżeli macie ochotę na czytania indywidualne, to kontakt znajdziecie do mnie pod filmem w opisie, także gorąco zapraszam. Moi drodzy, karty już są rozłożone, czekają na przekaz. Zaczniemy najpierw od baranów. Zobaczymy, co tutaj w kwestiach zawodowych i sercowych się dla Was tutaj rozłożyło. A więc moje drogie baranki, sprawy zawodowe. Ja tu widzę, że pewne tematy w maju się kończą. Trzeba będzie po prostu zwijać, jak to się mówi, całą firmę, czy po prostu kończyć zlecenie i szukać nowych rozwiązań. Trzeba po prostu wyjść na inne wody, o tak bym powiedziała, bo tutaj już ten teren został wyeksploatowany i jakby ten cykl się tutaj dla Was zakończył. Być może mamy dla niektórych z Was powrót z zagranicy, tak, że trzeba będzie nagle wracać, tak, że już dłużej nie możecie być za granicą, trzeba wracać do domu. I to będzie czas, w którym będzie, no, to będzie czas trudnego takiego przejścia, tak, ale macie świadomość, że ta zmiana jest bardzo konieczna, ponieważ po drugiej stronie tego brzegu widzicie lepszy horyzont, lepsze możliwości i macie tą świadomość, że trzeba tutaj dokonać pewnych zmian. A więc zwiniecie swoje projekty, zwiniecie swoje różne sprawy, wiadomości, zamkniecie kontakty i ewidentnie mamy tutaj przeniesienie się, zmianę miejsca zamieszkania, może co dla niektórych z Was. Bądź tutaj po prostu zagranica Was zawoła, tak? A więc mamy wyjazd zagraniczny i jakby działanie na tym polu. Jednak, kochani, ja widzę, że tutaj w Waszej głowie są pewne myśli, które Was ograniczają, blokują i jakby nie dają możliwości rozwoju. To jest jeszcze taka informacja. Maj, miesiąc maj, ponieważ przynosi tak duże zmiany dla Was, daje szansę lepszych pieniędzy, lepszej współpracy, bycia właśnie tym magiem, a więc jeżeli dojdzie do tych zmian, o których ja tu mówiłam, będziecie w karcie maga, a więc będziecie mieli wszelkie możliwości, wszelkie atrybuty, talenty, zdolności, pieniądze, środki, narzędzia, krótko mówiąc, do spraw tutaj zarabiania pieniędzy, do realizowania się w kwestiach zawodowych, które pozwolą Wam właśnie na współpracę, być może z jakimś tutaj mężczyzną, firmą, może jakąś prawniczą firmą. Tutaj są lepsze pieniądze, bądź dostaniecie, moi drodzy, od takiej instytucji pieniądze, może jakiś mężczyzna pożyczy pieniądze, zainwestujecie i będziecie właśnie tym magiem, a więc dla Was w ogóle w nowym miejscu nowe zadania, nowe projekty, bądź nowa praca, nowe życie, tego typu zmiany, także duże zmiany. Miesiąc maj zamyka jeden cykl i wchodzicie zupełnie w nowy. Także duże, duże zmiany. Jeśli chodzi o kwestie tutaj sercowe dla singli, no widać, że w miesiącu maju pojawia się dla Was jakaś szansa poznania kogoś. Niemniej jednak, kochani, jest to taka relacja, która ma Was czegoś nauczyć. Tutaj będziecie musieli odrobić lekcję karmiczną, tak bym to powiedziała. Jesteście co prawda po jakiejś sytuacji takiej mało przyjemnej, która wymagała jakiegoś uzdrowienia Was samych. Dopiero co złapaliście tą równowagę. Natomiast tutaj pojawia się taka osoba, która jest jakby z przeznaczenia. Ona ma tutaj z Wami się spotkać, żeby macie ją poznać po to, żebyście czegoś się nauczyli, coś wynieśli z tego, tak? Natomiast postanawiacie po dłuższym poznaniu tej osoby zawiesić kontakty z tą osobą, no bo nie będziecie chcieli być po prostu zranieni, tak jak tutaj na tej karcie. Myślę, że jest to lekcja do odrobienia, rozpoznanie osoby, która osoba dla Was będzie właściwa, a która nie. Tutaj ta relacja ma czegoś Was, właśnie czegoś takiego ma Was tutaj nauczyć. Natomiast jeśli chodzi, moje drogie barany, o kwestię tutaj, jeżeli jesteście w związkach czy małżeńskich, czy kochani, w relacjach partnerskich. Widać tutaj po Waszej stronie, Wasza energia to jakaś izolacja, tak? Izolujecie się od swojego partnera. Powodem jest prawdopodobnie, że cały związek dźwigacie na swoich barkach. No i tutaj, moi drodzy, ewidentnie wyszły karty, które mówią, że myślicie o tej relacji, że jest to relacja toksyczna, że tutaj po prostu chcecie dalej ten układ, myślę, że rozwalić. Tutaj jest jakaś rozmowa, jakaś taka sytuacja, w której padną jakieś słowa, jakieś podejrzenia. Tutaj jeszcze kwestie tej braku równowagi, może tego, że między Wami nie ma jakby takiego aktu formalnego, tak? Czyli być może żyjecie jako tutaj taki związek partnerski, może Pójdzie o to, że ta osoba nie będzie chciała z Wami tutaj budować czegoś właśnie na papierze, tak jakby legalizować tej relacji. Też te kwestie finansowe będą wzięte pod uwagę, tak, bo widać, że brak tej równowagi, brak, zarzucicie swojemu partnerowi właśnie tego typu rzeczy, tak. Intuicyjnie gdzieś to odczuwacie, że jest to związek właśnie toksyczny, że tutaj nie ma spełnienia tych wszystkich oczekiwań, które tutaj pokładaliście w tej relacji. Natomiast wasz partner myśli o Was jako o sobie właśnie partnerze docelowym. Osoba, jeżeli jesteś kobietą i słuchasz tego czytania, to na pewno patrzy na Was jako na dobrą matkę, żonę, kochankę. Jesteście jego spełnieniem, tak? Podchodzi bardzo etycznie, moralnie, bo jest to jego taka energia, natomiast spodziewa się gdzieś tutaj jakiejś decyzji, ale chciałby nadal otaczać tutaj tą rodzinę opieką, ale Wy już nie macie ochoty, tak? Widać, że jesteście przemęczeni, przesileni. Niemniej jednak karta między Wami przyszłości, jakie rokowania, no pokazał się giermek kielichów, czyli pokazało tu się albo możliwość, że może tutaj przyjdzie dziecko na świat i wszystko między Wami się zmieni, albo jakiś dobry gest, jakiś początek nowych uczuć, tak? Coś tu się zadzieje. Ja tutaj dla Was, moi drodzy, dołożę kartę rady od kart anielskich i zobaczymy, co tu karty w tej sytuacji Wam radzą, bo na chwilę dzisiejszą tutaj ja widzę, że macie ochotę rozwalić tutaj ten układ, bo jesteście już przemęczeni, przesileni tą relacją. Mimo że partner podchodzi do spraw etycznie i uczciwie, ale tutaj są pewne braki, tu są pewne rzeczy, które Wam nie odpowiadają, moi drodzy. Być może, że też w Waszym sercu jest jakaś osoba trzecia, bo tu też się pokazuje w sercu kochanka, tak? Na pewno macie tutaj jakąś izolację od partnera. Być może, że z jakichś powodów jesteście w dużej odległości od partnera i ta relacja się właśnie przez to rozwala, tak? Może musieliście gdzieś wyjechać do innej pracy, tak? Za granicę jest jakaś odległość, która nie sprzyja Wam, moi drodzy. No dobrze, i zobaczymy. Zobaczymy. Karta rady od kart anielskich dla Was.
A więc, moi drodzy, wyrażaj swoją miłość. Śmiało wyrażaj to, co czujesz. No ciekawe, jeszcze jedną kartę. Myślę, że tu karty wyraźnie sugerują, że trzeba jasno mówić, co czujesz, że jeżeli czujesz się źle, czy niedobrze, czy odczuwasz jakiekolwiek odczucia, to jest tu potrzebne, żeby jasna komunikacja, żeby partner wiedział, tu trzeba się rozmówić, tu trzeba wyraźnie po prostu sprecyzować i wyrazić swoje uczucia, tak? No właśnie, tu są pewne uzależnienia, tak, które wpływają na te życie uczuciowe, jakieś zależności między wami. Być może właśnie ta odległość, to, że musicie pracować gdzieś na odległość, gdzieś daleko, te uzależnienia powodują, że one mają bardzo silny wpływ na tą relację, na ten związek, że tu się po prostu no, tak dzieje, a nie inaczej, tak, a nie inaczej, o tak bym powiedziała. Także moi kochani, życzę Wam wszystkiego dobrego. To już wszystko, jeśli chodzi o czytania majowe. Subskrybujcie mój kanał i przesyłam Wam pozytywną energię, moi drodzy. A teraz zapraszam lwy na czytania majowe. Moi drodzy, kwestie tutaj zawodowe najpierw. Duże zmiany, transformacja. Kochani, rozpada się za sprawą jakiegoś mężczyzny, jest utrata pracy albo finansów. Ale moi drodzy, z jednej strony szybko znajdujecie rozwiązanie, może pójdziecie na jakieś szkolenia, dodatkowe kursy i to da Wam możliwość nowej okazji, nowej szansy spełnienia się. Być może, że zapragniecie pracować w domu, tak? Czyli po prostu postanowicie odnaleźć jakieś, podejmiecie się jakiegoś szkolenia, nauki, która Wam da możliwość pracy w domu, tak? Może pracy zdalnej, gdzieś indziej, u kogoś innego. Natomiast to, co było w kwietniu, to, co tutaj już początek maja, ewidentnie duże zmiany, duża transformacja, jest zakończenie, rozwalenie całego układu, to do Was idzie z zewnątrz, poprzez właśnie mężczyznę, poprzez firmę i widać duże zmiany dla Was zawodowe. Natomiast jeśli chodzi o sprawy sercowe dla singli, no to miesiąc maj zapowiada Wam romans, moi drodzy. Jednak ten romans będzie szybko się zacznie i szybko się skończy, kochani. Mamy tutaj zawieszenie kontaktów, mamy tutaj rozżalenie, tutaj spoleją się łzy. Postanowicie po prostu zakończyć tą znajomość. Tak jak powiedziałam, wejdziecie w jakiś romans, a więc osoba, którą poznacie, nie jest stanu wolnego i stąd będzie właśnie wasze rozczarowanie, moi drodzy.
Zorientujecie szybko się, że jest to tylko i wyłącznie romans. Także to jest rozkład, który mówi bardzo konkretnie, nic tu więcej nie będę dodawała, ale potraktujcie to czytanie jako ostrzeżenie. No a jeśli chodzi o lwy będące w relacjach, tutaj w związkach małżeńskich bądź w partnerskich. Kochani, między Wami duże zmiany. Koło fortuny na pewno tutaj obróci kołem. Po Waszej stronie widać, jesteście osobami takimi błąkającymi się, szukającymi rozwiązań. Nie widzicie bardzo dokładnie tej relacji. Jakby coś tu jest ciągle przed Wami zamydlane i Wy nie próbujecie dostrzec prawdę, ale niestety czujecie gdzieś tam intuicyjnie, że nie są sprawy tak, jak powinny być. Jakby intuicja Wam podpowiada. Natomiast energia Waszego partnera jest w karcie świat, a więc mamy tutaj zamknięcie cyklu, zakończenie. Po Waszej stronie, moi drodzy, chcecie tego partnerstwa. Tu są duże emocje, jeśli chodzi o uczucia, ale po prostu dojdzie tutaj z Waszej strony do pewnych decyzji, do pewnych rozstrzygnięć. Tutaj Wasz partner myśli o osobie trzeciej, może jakiejś kochance, kobiecie w ukryciu, bądź osobie w ukryciu, tak? Bo jeżeli jesteś mężczyzną i słuchasz tego czytania, czy kobietą, to proszę sobie to wszystko odpowiednio przemienić, bo są to czytania ogólne. Natomiast w sercu widać, że jesteście Wy, ale wejdzie w jakąś toksyczność, tak? No i los tu zakręci kołem. Dla Was rada, kochani, w tej sytuacji proszę o wyciągnięcie jeszcze jednej karty, proszę o prowadzenie sił wyższych dla lwa. Jaka jest rada w tej sytuacji dla lwa? Co tu lew powinien wziąć pod uwagę, zrobić? Moi drodzy, jednak jest tutaj informacja, że nie powinniście odpuszczać, tak? Że jest to uczucie, które ma szansę wejść na wyższy poziom, tak? I bardzo są tu ważne romantyczne uczucia, tak? Że warto pogłębiać te uczucia, warto się angażować. A po stronie partnera waszego uzdrawianie życia rodzinnego. Twoje życie uczuciowe skorzysta, jeśli przebaczysz swoim bliskim bądź sobie samemu. No kochani, więc partner musi tutaj uzdrowić siebie, bo jakieś sprawy są, które blokują go.
Wy być może czujecie właśnie się, odczuwacie te uczucia w karcie Księżyca, natomiast, że tu są jakieś niejasności, ale to dlatego, że właśnie partner ma jakieś sprawy niezakończone, on sam potrzebuje dużego uzdrowienia. Natomiast karty wyraźnie podpowiadają, aby tutaj pielęgnować te uczucia, aby nie odpuszczać. Także to jest rada od kart, moi drodzy, anielskich. A na razie to wszystko dla moich lwów. Bardzo Wam dziękuję. Subskrybujcie mój kanał, będziecie na bieżąco, a ja Wam posyłam pozytywną energię, kochani. Do zobaczenia, do następnego razu. A teraz zapraszam Strzelce na czytania majowe i zobaczymy sprawy zawodowe, kochani. Widać, że macie dobrą pozycję, czy pracujecie na dobrym stanowisku, czy macie dobrą firmę, dobrze prosperującą, ale w maju wszystko się kończy, zupełnie zmienia się sytuacja, moi drodzy. Tutaj mamy problemy z utrzymaniem płynności. Natomiast Wy poprzez swoją intuicję, poprzez swoją mądrość widać, że obejdziecie te problemy i macie jakieś zwycięstwo, jakieś świętowanie, może zdobędziecie jakiś kontrakt, może nowe zlecenie, natomiast albo zupełnie postanowicie, wejdziecie w nowy układ jakiś, który Wam przysporzy lepsze korzyści finansowe czy zawodowe. No duża transformacja. Myślę, że jeżeli Wasza firma na przykład dobrze prosperuje, to w związku z tym, że jest tu jakaś utrata płynności, brak równowagi, będzie tu konieczna jakaś transformacja Waszej firmy, duża zmiana, trzeba się będzie przebranżowić, coś zmienić i ta Wasza intuicja będzie właśnie strzałem w dziesiątkę, kochani. Natomiast jeśli chodzi o sprawy sercowe dla singli, tutaj widzimy poznanie kogoś ciekawego. Sprawy bardzo szybko, że tak powiem, zajdą. Być może, że będzie to poznanie osoby podczas jakiejś podróży, moi drodzy. Wchodzicie w ogóle w nowy cykl, jeśli chodzi o sprawy uczuciowe. I, moi drodzy, może być to partner docelowy, może się to zakończyć małżeństwem, a więc bardzo ciekawie. Jest tutaj zapowiedź jakiegoś partnerstwa, poznanie właśnie, tak jak powiedziałam, człowieka w podróży. Jeśli chodzi o relacje dla strzelców, co tutaj widzimy? No, <clears throat> moi drodzy, przede wszystkim wasza energia, energia księżyca. Wy tak naprawdę coś nie czujecie, w którą to stronę idzie. Nie widzicie jakby dobrego rozwiązania, horyzontu, że to idzie w dobrą stronę. Odczuwacie tutaj brak uczuć. Wasz partner z kolei też tu brak równości w dawaniu i braniu. Po waszej stronie, moi drodzy, ewidentnie macie ochotę to rozwalić.
Tutaj podejmujecie bardzo trudną decyzję. To jest decyzja na poziomie serca czy rozumu, a więc będzie Wam tutaj ciężko, ale jednak staniecie przed jakimś wyborem. Wasz partner z kolei tutaj tak samo myśli o jakimś zakończeniu tej relacji. Tutaj pojawia się między Wami jakiś prawnik, jakaś prawniczka, sąd jakiś i to po Waszej stronie. Ja widzę, że decyzja będzie, Wasza decyzja właśnie będzie skierowana, tutaj Wy zakomunikujecie partnerowi, że niestety nie możecie się dogadać i trzeba tutaj te sprawy zakończyć. To tak to wygląda. Jeszcze dla Was karta rady, moi drodzy, bo czytanie dla znaków ognistych, jakieś dla związków i dla małżeństw tutaj pokazuje się w jakimś takim, w takiej energii rozpadowej, nie wiem czemu, ale pamiętajcie, to czytania ogólne nie z każdym korespondują, a więc musicie wziąć namiar na to, że trudno tutaj dla wszystkich powiedzieć jakiś taki konkretny, taki przekaz, który będzie do Was też pasował, więc nie wszystkie informacje należy brać do siebie, tylko te, które do Was pasują, a resztę zostawcie innym. No tak, karta mówi, że jednak mimo wszystko, mimo tej sytuacji, potrzebne jest tutaj podejście optymistyczne, tak? Więc żeby być dobrej myśli, czyli jeszcze nie wszystko stracone, moi drodzy, widocznie aniołowie wiedzą więcej. Cały czas sugerują, że jest to dla Was bratnia dusza, tak? I bardzo ważne są rozmowy od serca. Szczera rozmowa jest w stanie uratować tą relację. Bez szczerości nie zbudujecie tej relacji. To tak to po prostu wygląda, moi drodzy. I to już wszystko, jeśli chodzi o czytania majowe, moi drodzy. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Subskrybujcie mój kanał, bądźcie na bieżąco. No i na zakończenie przesyłam Wam pozytywną energię. Do zobaczenia. Cześć!